Serwus, nazywam się Jakub Baron. Od tego sezonu jestem trenerem przygotowania motorycznego w Zagłębiu Sosnowiec w Ekstralidze. Oprócz tego zajmuję się również sportem pod kątem naukowym na A W F-ie w Katowicach, w szkole doktorskiej. A i także mam przyjemność pracować w klubie w My Fitness Place w Sosnowcu, który dzielnie nas tutaj wspiera w tym sezonie pod kątem sprzętu treningowego. Pracujemy teraz nad przygotowaniami ogólnymi. Mamy do zrobienia bazę tlenową jako podstawę. Pracujemy też na razie na obwodach wytrzymałości siłowej. Dzięki temu, że mamy sprzęt z My Fitness Place, mamy szansę zrobić kompletny trening. Bazujemy teraz na wytrzymałości tlenowej i wytrzymałości siłowej, mówiąc w kontekście tego, co robimy tutaj na gymie, na siłowni. Mamy troszkę mniej, mniej czasu niż zazwyczaj w regularnych przygotowaniach. Mamy miesiąc mniej, zaczęliśmy w czerwcu. Myślę, że i tak to jest naszą jakimś atutem i przewagą w kontekście innych drużyn, że zaczynamy już pierwszego czerwca przygotowania. Postaramy się wyjść szybko na lód i to myślę, że powinno nam dać dodatkowy atut w, w kontekście przygotowań. Na ten moment zaczynamy drugi tydzień przygotowań i te przygotowania wyglądają bardzo fajnie. Drużyna jest jednym teamem, jest jedną całością. Chłopcy pracują bardzo dobrze, mamy dobrą współpracę, mamy dobry team, jest duch drużyny i, i, i liczę na to, że, że ten duch drużyny będzie się rozwijał stale i że te przygotowania będą szły jeszcze bardziej w dobrą stronę, taką, w którą wszyscy, wszyscy chcemy. Zapraszam wszystkich na stadion we wrześniu. Do zobaczenia.